Zestaw pięć przez półtora milimetra, kwasówka, symbol europejski trzysta cztery, blacha kwasoodporna, wymiary osiem i pół do jedenaście przecinek cztery centymetra, waga dwadzieścia cztery do dwudziestu dziewięciu gram, przeznaczenie szczupak, sandacz. E, można suma gdzieś na płytszej wodzie też sobie pociągnąć, <clears throat> próbować połapać. Tak to wygląda od spodu. Delikatne pegłuski kuciem zrobione. Oczywiście wszystko blachy ręcznie robione, jak zawsze u mnie. W zestawie pięć sztuk. Tak jak mówiłem, w różnej wadze, różnym kształcie, także mamy pięć razy różną pracę na różnej głębokości potrafimy sobie poprowadzić. Kwestia wyboru nad wodą, dobrać do łowiska. Zapraszam.